Orkiestra Wojska Polskiego, Kompania Honorowa, Apel Poległych, Salwa Honorowa, także były to naprawdę bardzo uroczyste chwile.
No więc sądzę, że widząc co tutaj, czego byliśmy świadkami, no to sądzę, że byłby z tego, no myślę, zadowolony.
Wincenty Witos stworzył kasę Stefczyka, wybudował kanał Ulgi, która odwodniła znaczną część pól, wybudował młyn, założył straż ogniową.
Duch, który umacnia miłość, niech nas zachowa w jedności z naszym papieżem Franciszkiem.
Przede wszystkim był bardzo pracowity, do wszystkiego dochodził sam i zawsze starał się znaleźć zgodę, kompromis, znaleźć jakiś wspólny złoty środek, który pozwoliłby realizować wspólne cele dobre dla Polski. Był przez 30 lat wójtem, wybieranym w wyborach bezpośrednich. Przestał nim być dopiero wtedy, kiedy wyrok Trybunału Sądu Brzeskiego spowodował, że jako osoba karana nie mógł tym wójtem być. Wybudował dom ludowy, który do dzisiaj tutaj mamy okazję z niego korzystać, piękny budynek. Osoba, która wykonała wiele, wiele dobrych spraw na rzecz państwa polskiego, ale również w samej gminie Wierzchosławice również był to człowiek nieprzeciętny, który bardzo dużo dobrych rzeczy wykonał na rzecz społeczności lokalnej.
Kaźmierowski. Wójt gminy Bejsce. Lidera patrioty i ojca niepodległości Polski.
Młodzi ludzie powinni raz słuchać, bo są do tego okazje ku temu, tak jak choćby dzisiejsza, ale także czytać, no, pamiętając o tym i wiedząc o tym, że Witos właśnie, jak tutaj była mowa, czytaniem <laughs> i poznawaniem literatury, która mu umożliwiała, no powiedzmy, zdobycie takich szerszych horyzontów, to wszystko spowodowało, że osiągnął to, do czego doszedł, prawda? No więc ci młodzi powinni patrzeć na to, jak on do tego doszedł i go naśladować.
Wybitny mąż stanu.